Zawsze, kiedy zbliża się Sylwester albo jakaś impreza, no to myślimy, jakie by tu drinki przygotować, a dzisiaj chciałem Wam podpowiedzieć, jaki jest ulubiony drink księżnej Kate. Mógłbym oczywiście wszystkie mikstury tu przynieść i Wam tu robić, ale doszedłem do wniosku, że zrobicie go sobie sami i będziecie mogli zaszpanować, że wasz Sylwester albo wasza impreza jest po prostu imprezą naprawdę w królewskim stylu. Przepis na tego ulubionego drinka księżnej Kate jest naprawdę bardzo prosty. Ona lubi go zawsze sobie popijać i może on być też nawet niezłą inspiracją do tego, co serwować zaproszonym gościom. Myślę, że każdy powinien w ogóle poradzić sobie z jego przepisem, z jego przygotowaniem. Oczywiście każda rodzina ma swoje zwyczaje, no i nie jest inaczej, jeżeli chodzi o rodzinę królewską. Więc Kate i książę William również mają swoje nawyki. Codziennie wieczorem, gdy położą dzieci spać, siadają na kanapie, aby wspólnie spędzić czas i wtedy mąż przynosi Kate jej ulubionego drinka. Okazuje się, że jest to bardzo popularny alkohol. Skąd znam ten przepis? Otóż kiedyś trafiłem na informację i podawał ten przepis właśnie znajomy rodziny królewskiej i on zdradził ten przepis dla magazynu People, że właśnie Kate wieczorami pija drinka, którego zawsze przygotowuje jej William. William przynosi Kate gin z tonikiem. No i oczywiście, jak ten przyjaciel rodziny powiedział, wtedy opiekują się po tym drinku sobą, ale oczywiście na różne sposoby. No oczywiście ten przyjaciel rodziny dodał, że para na co dzień oczywiście stara się zachowywać tak jak inni wszyscy ludzie. Kate lubi prowadzić zwyczajne życie i chociaż rodzinie pomaga niania Maria Turion Borrallo, to Kate oczywiście załatwia sprawy w domu związane z dziećmi i z ich harmonogramami. Jest bardzo zaangażowana w każdą część swojego dnia. Kate z upływem lat coraz bardziej imponuje, jest kobietą skupioną, profesjonalną, jak oczywiście dodał ten informator czasopisma People. Więc jak przygotować ten ulubiony drink księżnej Kate? Trzeba wziąć wysoką szklankę, napełnić ją kostkami lodu, tak mniej więcej do 1/3 wysokości. Dalej wlewamy 40 ml ginu i 80 ml toniku. Bardzo delikatnie mieszamy ten napój. Oczywiście możemy użyć takiej długiej łyżeczki albo jakiegoś mieszadełka i całą szklankę dekorujemy plasterkiem cytryny albo limonki. Oczywiście można też wrzucić kawałki owoców do szklanki. Jeśli chcemy przygotować większą porcję alkoholu, no to należy pamiętać przede wszystkim o tych proporcjach, bo te proporcje są w tym drinku najważniejsze.
Wielu barmanów w ogóle poleca to rozwiązanie w stosunku 1 do 2, czyli 1 to będzie oczywiście gin, natomiast 2 to będzie tonik, czyli na jedną porcję alkoholu wlewamy dwie porcje toniku. Oczywiście te proporcje można zmieniać 1 do 1, 1 do 3, 2 do 3, to już tam według uznania. Ja Wam podałem tylko, jaki akurat drink lubi księżna Kate. Niezwykle ważny jest też sposób podania tego ulubionego drinka Kate. Najlepiej serwować go właśnie w takiej bardzo wysokiej szklance, która powinna mieć pojemność mniej więcej od 240 do 350 ml. No, tak się czasami po prostu zastanawiam, czy o tym wszystkim i o tych wszystkich zasadach ciągle i zawsze pamiętam William. No ale dzięki temu prostemu przepisowi myślę, że każdy z Was poradzi z tym drinkiem i może zaserwować sobie Sylwestra albo jakiekolwiek święta w iście królewskim zwyczaju. A jak Wam zasmakuje, to zalajkujcie, a jak nie zasmakuje, to umieśćcie w komentarzu, że Wam się nie podoba albo coś byście chcieli zmienić. Serdecznie pozdrawiam.